Rodzina na święta.
Jak przekazywać dzieciom wiarę? Jednym z największych wyzwań, z jakimi spotykają się współcześni rodzice, jest kwestia przekazywania wiary swoim dzieciom. Jak to robić? Jakie metody wychowawcze mogą pomóc w rozwoju duchowym młodego człowieka? A przede wszystkim, czy powinniśmy nakłaniać dzieci do regularnego uczestniczenia w praktykach religijnych, takich jak chodzenie do kościoła, modlitwa czy sakramenty?
I nadal mnóstwo osób chrzci swoje dzieci. Jest też grupa rodziców, którzy jednak nie chrzczą dzieci. Jednocześnie oni chodzą do kościoła, ale dają tak jakby wybór temu dziecku, tak?
Do mnie! Uwaga! Oczy otwieramy, raz, dwa, trzy, jeszcze raz, uśmiechy. Ptaszek leci. <laughs> Zrobione, dobra.
Z danych opublikowanych przez Instytut Badań Społecznych wynika, że aż 58% rodziców w Polsce uważa, że wychowanie dzieci w duchu wartości religijnych jest nie tylko ważne, ale wręcz niezbędne do ich prawidłowego rozwoju. Jednak, jak pokazują te same badania, zaledwie 33% dzieci w Polsce regularnie uczestniczy w praktykach religijnych, co stawia pytanie, dlaczego tak wielu młodych ludzi przestaje chodzić do kościoła. W dzisiejszym odcinku wspólnie zastanowimy się nad tym, jak przekazywać dzieciom wiarę, a pomogą nam w tym trzy małżeństwa, które podzielą się swoim doświadczeniem i wyzwaniami związanymi z tym tematem. Iga i Konrad Grzybowscy, małżonkowie od 11 lat i rodzice czwórki dzieci, Józia, Tereski, Tadzia i Gucia, ewangelizatorzy, terapeuci, profilaktycy. Od wielu lat zaangażowani w posługę na rzecz rodzin, prowadzą rekolekcje i warsztaty dla małżonków. Ich najważniejszym hasłem jest Bóg jest dobry.
Konrad, widzę, że w naszym domu to, że mamy czwórkę dzieci, to pokazuje też, że ta wiara bardzo się zmienia. Nie? Że zupełnie inaczej możemy ją przeżywać z Józiem i Tereską, a z naszymi maluszkami, gdzie no, to nie jest łatwe, chociażby biorąc pod uwagę, żeby się nie spóźnić i wyjść całą rodziną do kościoła.
Mhm. Tak, zwłaszcza, że chcemy ich razem mieć, tak? Razem mieć na modlitwie, razem chcemy mieć w kościele, a każdy, to co powiedziałaś, inaczej to przeżywa. Więc to jest wyzwanie, nawet taka modlitwa wieczorna, kiedy my chcemy się pomodlić, a Guciu po wszystkich skacze po kolei i krzyczy.
No ale myślę, że to jest też ważne, żebyśmy właśnie, czy dla mnie to jest istotne, żebyśmy się nie dzielili. Myślę, że bardzo mocno walczymy właśnie o to, żeby wyjść razem do kościoła, chociaż to też jest wyzwanie, żeby Gucio był z nami, szczególnie kiedy właśnie Tereska z Józiem już przystępują do komunii, chcą siedzieć na samym przodzie, a Gucia najlepiej było gdzieś schować z tyłu, bo wszystkim przeszkadza. Ale myślę, że to jest właśnie istotne, że też dzieciakom pokazujemy, że wiara jest czymś, co wspólnie przeżywamy. Że jeśli może ktoś mieć mniej ochoty, może nie mieć na przykład dzisiaj dnia, że dzisiaj idę z radością do kościoła, ale idziemy razem, całą rodziną, tak samo ta modlitwa wieczorna albo poranna, czasem odmawiamy różaniec i wtedy po prostu mówimy, tak, że jeśli macie ochotę, to zapraszamy, jeśli nie, to uszanujcie to i po prostu bądźcie trochę ciszej, żebyśmy mogli się pomodlić, ale oni widzą nas, że my przeżywamy wiarę, modlitwę, rozmowę z Panem Bogiem.
Ja też często ktoś mnie pyta, o, czy zmuszać dzieci tak, że teraz się modlimy i wszyscy razem. Ja też mam takie doświadczenie, że nasze dzieciaki, możemy im coś mówić. Ja 3 razy Tadziowi powtarzam, Tadziu, chodź, bo teraz modlitwa i tak dalej, ale najlepiej on po prostu chwyta, jak nas widzi. No i takie żywe świadectwo, tak, że nie chciałabym, żeby w naszym domu było tak, że o, teraz musimy się pomodlić, tylko że my mamy relację po prostu z Panem Bogiem, tak, że zobaczcie, że my się modlimy, możecie w tym uczestniczyć i widzę, że im bardziej jesteśmy w tym tacy naturalni i nie zmuszamy ich do tego, to oni łatwiej to chwytają, nie? A jak mówimy, że nie, bo trzeba, bo teraz idziemy, to widzę, że to jest ten bunt, oni przechwytują te nasze emocje i to też jakby nie daje dobrych owoców, nie? Czyli dla mnie takim ważnym momentem jest to, że jesteśmy wszyscy razem, ale ich nie zmuszamy, tylko zapraszamy. Chodźcie, możecie nam towarzyszyć, nie?
Więc myślę, że dla dzieci też jest ważne, że jak coś się dzieje, to co rodzice robią? Czy płaczą, czy krzyczą, czy się kłócą, czy na przykład klękają i się modlą, bo dla nich Pan Bóg jest ważny, jest istotny. Co one zrobią, to już będzie ich wybór, prawda? Kiedy dorosną, no mocno <laughs> wierzymy, że zostaną w kościele, że będą blisko Pana Boga, ale one muszą same naturalnie powiedzieć tak Panu Jezusowi. My chcemy, żebyś był obecny w naszym życiu. My tylko możemy ich zachęcić, zainspirować, właśnie pokazać, tak, że Pan Bóg to nie jest ktoś, kto raz w tygodniu idziemy do kościoła, bo trzeba, tylko On jest obecny w naszym życiu. W jakiś sposób my też, ta wiara nas przemienia. Czy tata się modli, a mimo wszystko krzyczy na nas, czy tata się modli, ale na przykład jest łagodniejszy, albo umie powiedzieć przepraszam, bo dzisiaj się zdenerwowałem, to nie było w porządku. Więc te świadectwo, coś co my bardzo, dla nas świadectwo jest ważne, myślę, że dla naszych dzieciaków tak samo.
Ja też widzę i cieszy mnie to, że dzieciaki mają taką sprawczość i też rozmawiają z Panem Bogiem, nie? Że jak nie mamy gdzie zaparkować, to o, prosimy Cię, Panie Jezu, żebyśmy mieli gdzie zaparkować, albo też w naszej rodzinie, no mierzymy się z tą niepełnosprawnością, nie? To nie jest coś, co jest gdzieś tam odrębne i ostatnio jak modliliśmy się właśnie o zdrowe nogi dla Józia, To Józio, który to nasze słynne hasło Grzybków Family, Bóg jest dobry, to nie jest tylko taki hashtag, który sobie powtarzamy, tylko oni widzą tą dobroć Pana Boga, tak, w naszym działaniu. I to jest właśnie takie niesamowite, jak Józio ostatnio powiedział, że z tym balonem, nie? Że mamo, jak Pan Bóg da już mi te zdrowe nogi, czy kupicie mi balona z helem? Ja tak się zdziwiłam, mówię, balona z helem, dlaczego? No mamo, no napiszemy, jesteś dobry Boże i puścimy do nieba, nie? I to było takie piękne świadectwo takiej ufności i wiary. I dobrze, żebyśmy właśnie w domach to praktykowali, nie? Taką radość z tego, że Pan Bóg jest z nami po prostu na co dzień.
I też rozmawiali z dzieciakami o Panu Bogu, bo nie wiem, czy pamiętasz właśnie tę sytuację, kiedy Józio pytał, skoro Bóg jest wszechmogący, to dlaczego nie może mnie uzdrowić? I to są takie pytanie z kategorii ciężkie, tak? Że czujesz, że one dużo ważą i że nie da się odpowiedzieć jakiegoś takiego frazesa, tak? Że coś tam rzucić, że jednak Józio doświadcza tego, że ma jakieś trudności i skoro Bóg jest wszechmogący, no to w każdej chwili może go uzdrowić. No i to jest, myślę, że tak właśnie zaświadczyć o tym, nie? Że Pan Bóg jest wszechmogący, ale to On też wie, kiedy najlepiej może przyjść to uzdrowienie, kiedy może rozwiązać nasze problemy. Że to też jest pewne doświadczenie, że On pewne rzeczy dopuszcza po coś. I myślę, że w przypadku Józia, który ma teraz 10 lat, te pytania też będą się pojawiać. Tak on coraz więcej widzi jakichś trudności, jakichś wyzwań dla niego. My też to widzimy. Ale no właśnie, no my w chwilach trudności, kiedy nie wiem, czy pamiętasz, jak oglądaliśmy ten film. <laughs> Miałeś miły, romantyczny wieczór.
Tak, pamiętam, zaplanowaliśmy go.
A motyw był, że główny bohater jeździł na wózku inwalidzkim, po prostu nas rozłożyło na łopatki, tak? Zamiast miło spędzić ten wieczór, to płakaliśmy oboje, ale to znowu, bo płakaliśmy i ja oddawałem to Panu Bogu. Panie Boże, ja tego nie rozumiem, ja nie wiem, ja bym chciał dla mojego syna wszystko, co najlepsze, jak byłbym gotów przenieść tą chorobę, tak? Ale wiem, że Ty masz na to plan, Ty będziesz nas tym prowadził i też mamy doświadczenie, że Pan Bóg naprawdę nas tym prowadzi. Że nam się wydaje, że o, teraz rozwiązanie byłoby lepsze, o, że tu byśmy zrobili, a Pan Bóg mówi nie, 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 nie. I rozwiązanie przychodzi wtedy, kiedy... No, tak, dokładnie, nie?
Najmniej się tego spodziewamy.
I później się okazuje, no kurczę, no faktycznie tak miało być.
Z danych zebranych przez Fundację Edukacyjną wynika, że 78% rodziców dostrzega, iż ich dzieci przestają chodzić do kościoła w okresie dorastania, a aż 62% z nich przyznaje, że nie wiedzą, jak zareagować, kiedy ich pociechy wyrażają brak zainteresowania religią. Z czego wynikają te sytuacje i jak zadbać o zdrowy rozwój duchowy dziecka, nie wywierając na nim zbyt dużej presji? Maja i Krzysztof Sowińscy, małżonkowie od 7 lat, rodzice trójki dzieci, Róży, Jazona i Idziego, prowadzą fundację, która łączy twórczość artystyczną z ewangelizacją. Angażują się w projekty muzyczne i społeczne, organizują koncerty, wydarzenia modlitewne i wspierają młodzież oraz osoby wykluczone.
No powiem ci, żono, że dla mnie chodzenie do kościoła z naszymi małymi dziećmi, sześciolatką, czterolatkiem i roczniakiem, to jest męczarnia. To jest trudne dla mnie. A dla ciebie łatwe?
Popieram męczarnię. <laughs> Myślę, że doświadczenie mszy z dziećmi małymi to było moje doświadczenie kryzysu tego, jak ja w ogóle mogę się odnaleźć na tej mszy. Razem z nimi, mając teraz rodzinę i wiedząc, że perspektywa najbliższych lat jest jaka jest. Nie? Że już nie przychodzę sobie swobodnie i nie mogę się skupić, nie mogę sobie zamknąć oczu, tylko w zasadzie odliczam, byle do tej komunii się załapać, żeby pójść do niej i ewentualnie zrobić desant jeszcze przed błogosławieństwem, gdyby było wyjątkowo dramatycznie.
No, nie bez powodu mówię o męczarni. Myślę, że męczarnia to też jest dla ludzi, którzy muszą tego słuchać. Na przykład tych różnych dziecięcych, emocjonalnych odpałów. Dlatego też, no, jak widzisz ostatnio, robimy tak, że jeżeli faktycznie one chcą iść, co się raczej nie zdarza bardzo często, ale u Róży już zaczęło się zdarzać, czyli że ona mówi, że chciałaby iść do kościoła, no to idziemy z nią. W sensie ktoś z nas idzie, nie? Oddzielnie chodzimy ostatnio. No bo ja nie widzę sensu w tym, żeby teraz zmuszać dzieci, żeby przez godzinę w tygodniu siedziały w jakimś miejscu i żeby w ciągu tej mszy 35 tysięcy razy im powiedzieć ogarnij się, uspokój się, bądź cicho i tak dalej. Bo też Kościół wtedy im się będzie kojarzył właśnie z takim miejscem. Ale no cieszy mnie to, że im dalej w las, im większe są i widzą, jak my żyjemy, to, że my chodzimy, to, że my się modlimy, to one same zaczynają o to pytać, zaczynają w to wchodzić, nie? Ale jest ten taki wiek buforowy, powiedzmy, od początku życia do mniej więcej właśnie tak szóstego roku życia, gdzie jest to mega trudne. Ja raczej bym zachęcał właśnie, żeby obserwować i żeby tutaj nie być takim legalistą, że muszę iść z tymi dziećmi, tylko jeżeli mam taką możliwość, to jeden rodzic może iść rano, drugi może iść wieczorem, żeby po prostu ani się nie męczyć, ani nie męczyć innych, nie? Msza mszą, a na co dzień, jak wieczorem się modlimy razem wszyscy, rano recytujemy Słowo Boże, fragmenty, nie? Zaczynamy od tego, a wieczorem mamy modlitwę dziękczynienia, przeproszenia, poproszenia, no i paciorek, czyli Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo, Aniele Boży. I ja właśnie często pytam dzieci, czy chcą się modlić. A ty jak robisz? Jak mnie nie ma na przykład, to też pytasz ich, czy mówisz, to się modlimy?
Nie, raczej w ogóle oprócz tego, że no, modlimy się z nimi pacierz, tak, wieczorem, czyli one znają taką formułową modlitwę, nazwijmy to, no to Zachęcamy ich do tego, żeby mówiły własnymi słowami, tak? Za co są wdzięczne, o co proszą, za co przepraszają, żeby im się kojarzyła ta modlitwa z czymś, co jest po prostu rozmową z Bogiem, co może mieć formę formułową, ale też taką rozmowę jak z żywą osobą, nie? Jak z przyjacielem. Ale oprócz tego, że są te takie momenty zatrzymania, takiego, że właśnie czy rano, czy wieczorem, czy przed posiłkiem, że okej, teraz stop, modlimy się, to myślę, że to, co sobie cenię w naszym domu, to to, że te momenty, gdy jest modlitwa, one nie są jakieś takie zaczarowane, że teraz, o, teraz modlitwa i coś, tylko raczej staramy się wychowywać dzieci w takiej atmosferze, że Bóg po prostu jest z nami cały czas i że ten dzień po prostu, czy noc są zanurzone w Bożej obecności, a to, że się tak zatrzymujemy wyjątkowo, żeby właśnie powiedzieć tam Ojcze Nasz wieczorem, czy jakoś tak się skupić, to jest taka wisienka, tak, na torcie.
Co byś zrobiła, jakby tak się stało, że dziecko przyjdzie i powie, wiesz co, ja się nie utożsamiam z twoimi wartościami.
No myślę, że złamałoby mi to serce, ale jest taki odruch, żeby zareagować jakąś przemocą, nie? Że musisz, że trzeba, albo nie tak cię wychowałam, ale co przemoc zrodzi? Nic dobrego. I chociażby to było bolesne, to myślę, że to co bym musiała zrobić, to po prostu to dziecko ma wolną wolę. I muszę zostawić wolny wybór jej czy jemu, ale też nie odwracać się od niego, tylko modlić się za niego i kochać go.
Zjawisko oddalania się dzieci od kościoła rodzi u wielu rodziców nie tylko smutek, ale i poczucie winy. 45% rodziców w Polsce przyznaje, że czują się odpowiedzialni za to, że ich dzieci tracą zainteresowanie religią, a jednocześnie 56% z nich twierdzi, że nie potrafią znaleźć skutecznych metod, aby ponownie zaangażować dzieci w życie Kościoła. Warto jednak pamiętać, że rodzice nie zawsze mają pełną kontrolę nad duchowym rozwojem swoich dzieci. Współczesny świat, pełen informacji, wpływów społecznych i różnych filozofii życia, może być trudnym tłem dla dzieci wychowanych w tradycji chrześcijańskiej. W dodatku, jak wskazują badania przeprowadzone przez Uniwersytet Warszawski, 53% rodziców obawia się, że zbyt duża presja na religijne wychowanie może prowadzić do buntu zamiast do budowania pozytywnej relacji z wiarą.
Ale masz zakręconego ojca chrzestnego.
Co zatem zrobić, gdy dzieci zaczynają kwestionować religię? Jak łączyć obowiązki związane z wiarą i duchowością z naturalnym procesem dorastania, który wiąże się z szukaniem własnej tożsamości? Czy powinniśmy zmusić dzieci do chodzenia do kościoła? Czy raczej dać im przestrzeń do podejmowania własnych decyzji w tej kwestii? Monika i Marcin Gomułkowie, małżonkowie od 10 lat, wychowują Adasia, Zuzię i Alicję. Monika jest prawniczką, studentką psychologii. Marcin politologiem. Są mediatorami, przedsiębiorcami, twórcami internetowymi. Autorzy projektu Początek Wieczności. Żyją pod Toruniem, prowadząc fundację i wydawnictwo.
No ja pamiętam, jak kiedyś w naszej wspólnocie był ten temat i tak jak żeśmy się zastanawiali, no to wyszło na to, że nie przekazywać. W sensie to jest taki paradoks, bo oczywiście dla nas wiara, może wartości, ale w nich się wiara zawiera, no to to jest tak naprawdę fundament naszego życia i pewnie nie wyobrażamy sobie nie przekazywać, no ale trzeba to zrobić, myślę, jakoś roztropnie.
Myślę, że to się tyczy wszystkich wartości generalnie naszego życia, tak? Jak przekazywać wartości, którymi żyjemy naszym dzieciom. No właśnie, żyjemy nimi, a skoro nimi żyjemy, to wydaje mi się, że to dzieje się naturalnie, że te wartości są przekazywane. To znaczy nie chcemy oddzielać nigdy tej rzeczywistości wiary, tak, od naszej codzienności. To się wszystko przenika, a skoro się przenika i dzieci są z nami i wzrastają w tym właśnie domu i w tej rodzinie, to to się po prostu dzieje. Ja wierzę, że właśnie nie jakimiś naszymi wykładami, wywodami o tym, jak żyć, tylko po prostu żyć.
No jak od nas tego nie zobaczą, no to nie nauczą się. No i teraz pytanie, co zobaczą? No bo my mówimy o wierze jako wartości, natomiast pierwsze skojarzenie ze słowem wiara to jest osoba. Osoba żywa, prawdziwa, działająca. To jest taka osoba, z którą można wejść w głęboką więź. I myślę, że to jest takie doświadczenie i to w ogóle jakby meczuje się z wychowaniem w ogóle, bo my wyznajemy taką zasadę, że najpierw relacja, później dyscyplina. Czyli najpierw przyjmujemy dzieci takimi, jakimi one są, szczególnie w tym wieku jeszcze niedawno przedszkolnym, już powoli szkolnym. No ale do tego czasu, no to przede wszystkim więź, budowanie bliskości, budowanie takiego bezpieczeństwa, takiego przyjęcia, wysłuchania.
No i na tym się potem buduje wszystko inne. No i dlatego tak powiedzieliśmy, że właśnie nie przekazywać. A jeśli już przekazywać, no to jak mówili do Rzymian, że przekaz idzie przez Słowo Boże, czyli no, trzeba by znać, <laughs> trzeba by poznać Ewangelię, usłyszeć ją i też właśnie nią żyć, nie tylko w mowie, ale żeby ona się jakoś tam właśnie wkorzeniała. Ja pamiętam, jak jeszcze dzieci były mniejsze i gdzieś tam stawaliśmy do modlitwy, a dzieci mówią, a nie chcemy, nie mamy ochoty. No i teraz co tutaj robić? No i właśnie tutaj chodzi o to, żeby być z dziećmi. W sensie na przykład nasza modlitwa rodzinna to nie jest kwestia tego, że trzeba, nie? Tylko czy my tym żyjemy, że po prostu chcemy całe nasze życie Bogu powierzać, w Nim właśnie żyjemy, poruszamy się, jesteśmy i po prostu On jest całym naszym życiem, więc w takich momentach, kiedy właśnie jest za co dziękować, na przykład przy jedzeniu, to jest nasz taki domowy ołtarz, po prostu stół.
Tak, rutyna taka nasza.
I tam się spotykamy i tam się dzieje życie, tam się dzieje miłość. Co wy, dzieciaczki, na ten temat myślicie? Że zgodzicie się, że dużo się modlimy przy stole, prawda? Tak. <laughs> No
Lubicie to?
Tak. Tak.
<laughs> Zdajemy sobie sprawę z tego, że może przyjść taki moment, kiedy nasze dzieci no jednak postawią jakiś opór właśnie, tak? I od nas musimy wymagać też takiej dojrzałości, żeby to przyjąć, nie? Myślę, że mamy to gdzieś z tyłu głowy, że może tak się wydarzyć, tak? Nie uciekamy od, nie wiem, rozmów na ten temat, myślenia nawet w takim kluczu, że właśnie przyjdzie ten czas, że one podejmą decyzję samodzielnie.
Amen.
Nawet jeśli nie będzie taka, jaką może byśmy chcieli, tak? Albo jakiej pragniemy dla naszych dzieci. Tak często jest. Na tym polega ojcostwo, macierzyństwo, rodzicielstwo, nie? Nasz tata z nami też tak ma, nie? <laughs> Chciałby dla nas jak najlepiej, żebyśmy podejmowali dobre decyzje, ale to wszystko dzieje się w wolności i to jest takie piękne. Ta właśnie postawa przyjmująca zawsze.
Co, zaśpiewamy? Albowiem Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał.
Że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał.
O Jezus, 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 o Jezus, Jezus, Jezus.
W obliczu tych wyzwań najważniejsze jest, aby nie poddawać się w chwilach zwątpienia i nie tracić nadziei. Choć nie ma uniwersalnej recepty na to, jak wychować dzieci w wierze, jedno jest pewne. Nigdy nie jesteśmy w tym sami. Warto pamiętać, że rodzice nie muszą mieć odpowiedzi na wszystkie pytania. Istnieje ktoś, kto zawsze jest gotów wysłuchać i pomóc w trudnych chwilach.
Boże, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś najlepszym ojcem i że od Ciebie możemy uczyć się, jakimi być rodzicami. I prosimy Cię, prowadź nas do tego, żeby nasze dzieci widziały ludzi, którzy dają wolność, którzy kochają na zabój w 100%, którzy żyją radykalnie i żeby to ich pociągało, żeby to było świadectwo, które ich skłoni do tego, żeby chcieli słuchać Twojego słowa i wykonywać je tak, jak wierzę, że my słuchamy i wykonujemy Twojego słowa. Niech to nasze świadectwo życia będzie dla nich zachęcające.
Modlę się o mądrość dla wszystkich rodziców, dla wszystkich wychowawców w tym, jak pokazywać dzieciom, młodzieży życie wiary, świat wiary i jakość Królestwa Bożego.
Nasz dobry Ojcze, dziękujemy Ci za łaskę wiary. Prosimy Cię o Twojego ducha, abyśmy potrafili głosić imię Twojego Syna Jezusa naszym dzieciom i wszystkim tym, do których nas poślesz.
Amen. Daj nam, Panie, takie otwarte serce, ale też otwarte uszy, oczy, żebyśmy widzieli, poznawali to, co jest w sercach naszych dzieci, żebyśmy potrafili im w tym pięknie dojrzale towarzyszyć. Prosimy Cię, Panie.
Panie, oddajemy Ci nasze rodziny, nasze dzieci. Spraw, aby doświadczyły Ciebie w naszej codzienności. Oddajemy Ci ich dorosłość, ich wybory, ich decyzje, aby zawsze były blisko Ciebie.
Amen.